Patrzcie! Jezioro Wielki Łoś prawie zniknęło.
Dzisiejszy seans wróg publiczny.
Czary mary. Odcedzamy wodę i miasto gotowe.
Jazda! Zbadamy to!
Ale tu fajnie.
Ach, buty do wyrzucenia.
Hej, spójrzcie, to iglica.
O brzasku w dniu przesilenia letniego iglica wskaże drogę.
Ktoś się zbliża. Mam cię!
Fred?
Zawsze musisz mnie tak witać?
Już możesz ją puścić.
O, tak.
Jessica, skąd się tu wzięłaś?
Po wybuchu tamy Deacon ruszył w tę stronę, więc poszłam za nim.
Deacon? On się boi własnego cienia. Czego może szukać w tym mieście?